Skina z poprzedniego filmu z C S G O Skinsa wygrywa. Gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba, dzwonek, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie, logujesz się z linku z opisu, bądź klikasz zielony guziczek i tutaj oczywiście wpisujesz kodzik kroxxi przez dwa x, otrzymujesz wtedy skrzynkę na start za free, dziesięć procent więcej każdej wpłaty i oczywiście jak z kodem kroxxi ładujesz, to masz szansę wygrać takie piękne skiny, między innymi oczywiście tutaj leży jedna kosa za minimum depozyt, tu leży kosa za dwa koła, no i dorzuciłem wam wczoraj troszkę tutaj skinów, więc mam nadzieję, że wam się podobają. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Jak uda ci się wygrać, to skina od razu do ekwipunku dostajesz.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie.
A my zaczynamy dzisiejszy odcinek, zjeżdżamy sobie troszeczkę niżej, zjeżdżamy w dół i otworzymy sobie z łapki parę skrzyneczek procentowych z A W P Long trzysta pięćdziesiąt złotych. Pierdzielamy się, trzy otwarcia naraz i zobaczmy, czy coś wyczarować nam się uda z tejże skrzynki. Póki co średniawa, jest tutaj pierwsza A W P droższa, ale niestety nie jest to A W P Long Dog stąd. Niestety profitu nie ma, ale mamy już pierwszą A W P tysiąc pięćset złotych, ale overall, no niestety chyba przedsięwzięcie, no troszkę wyszło na minus. Próbujemy, tak, mamy dwadzieścia pięć koła. Dobra, ja już mam plan na ten film. pięć skrzynek, Butterfly, Emerald. Powiem wam tak, jeżeli na początku filmu uda nam się zdobyć tego Emeralda, no to ja wychodzę i jest pograne, nie? Powiem wam tak, to jest nóż tak śliczny, że jak on zawędruje do mojego ekwipunku, no to nie będę mógł chyba powstrzymać mojego szczęścia, ale zobaczmy. W ogóle wstałem dopiero, nie? Generalnie no życie jest przejebane. Oglądałem Majora, potem stwierdziłem, jak leciała Furia, nie? Furia Spain, to tam po paru rundach, tam chyba nie wiem, zero chyba w pewnym momencie nawet było dla Furii. Stwierdziłem, że pierdzielę, idę spać. Przełączyłem sobie ten mecz, odpaliłem sobie jakiś podcast do snu i poszedłem spać, nie? Więc Furii nie obejrzałem, wstałem dopiero koło szóstej i patrzę, oni jeszcze grają, nie? W ogóle muszę sprzedać sobie Dilorę, żeby na dalszy opening mieć. Yy, oni jeszcze grają koło szóstej, nie? I tak wchodzę na ten mecz i widzę dogrywka. Tam chyba, nie wiem, trzynaście dwanaście dla Pain, coś takiego, czy tam czternaście dwanaście. Obejrzałem do końca, no Furia tam chyba żadnej rundy nie wygrała, albo wygrała może jedną. No i Pain wygrało, nie? Pain wygrało, Pain awansowała dalej, ale no to, co się stało w meczu Spirit Mouse, nie? No ten comeback na tym Mirażu, te klacze wszystkie, ja nie mogę. No Spirit wystarczyło, żeby tylko wygrać tego Dusta swojego, nie? Swoją mapę. Ale no...
Mieliście jedno zadanie, tak? No i niestety potem jak już zacząłem, że, że następny jest Nuke, to to mówię, oho, G G, Spirit tego nie wygra. No i przepierdolili. No i bo pozdrawiam serdecznie wszystkich stawiających pikemy, nie? Jakby nie wierzę, żeby ktoś dał pikemie Mouse na Spirit, nie? Że Spirit wygra z Mouse. Się, że Mouse wygra ze Spirit. Ja miałem niestety <laughs> Spirit aż do finału, więc jeżeli teraz FaZe Clan <laughs> dojdzie do finału, to jest mocna lipa. I przy okazji jeszcze Vitality dzisiaj musi wygrać, ale mam nadzieję na dobry mecz i mam nadzieję, że Navi chociaż jedną mapę uciągnie. Nie, żebym miał to postawione, absolutnie, ale mam nadzieję, że Navi akurat mapę jedną uciągnie. No i teraz tak naprawdę zostało chyba kibicować FaZe. Sam widziałem, że wy też w dużej ilości osób kibicuje się FaZe, więc no mam nadzieję, że uda się wygrać tego Majora i że Simple będzie mógł podnieść tego swojego Majora po raz drugi chyba, pierwszy raz w C S dwa. A my niestety nie będziemy mogli okrzyknąć się zwycięzcą tej bitwy. No bardzo mi tutaj przykro z tego powodu. A szkoda, a szkoda, bo pula była całkiem sympatyczna. No ale no mówię, no to co się działo na, na tym meczu Mouse ze Spirit wczoraj. Naprawdę Mouse grał tak gównianie, nie? Mouse to jest taki trash team aktualnie w tym momencie. No nawet nie próbuj tutaj zmienić mojego umysłu, nie? To jest naprawdę hit, że oni się dostali dalej, ale Spirit też wczoraj naprawdę wyglądało bardzo słabiutko, nie? Tam naprawdę te klacze, te klacze po prostu ratowały ich w większości przypadków, nie? No i niestety no to nie wystarczyło, żeby awansować dalej. A szkoda, bo wystarczyło kurwa wygrać swoją mapę, <laughs> jaką oczywiście był Dust dwa. Naprawdę, nie wiem, nie kumam, ale no z jednej strony spoko, że są takie zaskoczenia, nie? Z drugiej strony no te pikemy no, też są takie, kurcze, znaczy, no niby jest to for fun, nie? Ale no jak pikiem nie siądzie, no to się wkurwiasz, nie? Ale z drugiej strony nie kumam trochę ludzi, którzy mówią, że o, ten major taki gówniany, bo są zaskoczenia. No to dobrze, że są zaskoczenia, nie? Że nie ma, wiesz, ciągły, ciągle tych samych meczy, nie? Że są jakieś rotacje na tej scenie, że pojawiają się nowe drużyny, właśnie jak na przykład Pain, który potrafi wygrać z Furią. Ja w ogóle na odcinku z Pikiem opowiedziałem, że to jest mecz pięćdziesiąt pięćdziesiąt, rzut monetą, no bo brazole na brazole, tak, że tam może się wszystko wydarzyć. No i się wydarzyło, wszystko <laughs> Pain awansowało dalej. Więc tak to wygląda. Dzisiaj mam nadzieję, tak jak mówię, że jednak no, Vitality dwa jeden i FaZe Clan jakieś szybkie dwa zero, naprawdę się nie obrażę. Tak to dzisiaj, mam nadzieję, będzie się dzisiaj prezentować. My mamy siedemnaście koła i no strasznie jesteśmy na minus, nie? Musiałem jeszcze Dilorę sprzedać w ogóle. To jest jakby...
No wow, tak dostajemy potężnie na dziurę dzisiaj, że aż sam nie wierzę, nie? Pięć skrzynek ametyst, no w sumie cztery może, żeby tutaj równo dycha była. I musimy odpalić tą bitwę na trzy osoby, jeśli chcemy w ogóle myśleć, żeby tutaj jakkolwiek wrócić do tego filmu, więc wrzucamy sobie bota i samu jeszcze tutaj. No i zobaczmy, jeżeli tą bitwę na trzy osoby wygramy, no to jest naprawdę potencjał jeszcze, żeby do tego wrócić. O, takiego Falchiona masz do wygrania, tylko że Factory New, więc a czemu w ogóle Minimal Wear jest droższy od Factory New? Powiem wam tak, mogłem wam wrzucić droższego, tak? Ale czy jest sens wrzucać Minimal Wear zamiast Factory New? Tak chyba średnio. Więc wrzucimy wam Factory New. Mam nadzieję, że widz się cieszy. Zobaczmy dalej. Nie no, jest deklasacja póki co niestety ze strony tutaj naszego... O kurwa, no to jest po gierce. Niestety chyba. No to już, to już jest niemożliwe, żeby do tego wrócić. O, kolejna kosa. No i powiem wam tak, gościu sobie z dwadzieścia pięć koła przytuli. Lekką ręką myślę, bo jeszcze jedna skrzyneczka przed nami. I zobaczmy, co tutaj w tej ostatniej skrzyni się pojawi. Może Butterfly akurat. Szafir dla nas spadnie. No ale gdzie? No gdzie? I dwadzieścia siedem koła. Niestety na koncie naszego przeciwnika. No i zostało nam siedem koła. Jest to, kurczę, sytuacja podbramkowa, tak? Dlatego wrzucamy... Ej, ty, no trochę tych skrzynek procentowych będę miał. To z dwie bitwy jeszcze możemy zrobić. Powiem wam tak. Trafiamy jedną taką M dziewięć. Factory New najlepiej. Albo nawet dwie. No i to już jest budżet, z którego można pracować. Więc zobaczmy, siedem skrzynek przed nami. A hasło konkursowe, no już właśnie napisać, jak tak gadamy sobie dzisiaj o tym Majorze. Wiem, że niektórzy mają to totalnie w piździe i tego nie oglądają, ale no jednak jest to kanał C S-owy, więc no, obracam się wokół tych tematów C S-owych. Więc możesz napisać w komentarzu, czy oglądałeś te wczorajsze mecze, czy według ciebie no, jest to duże zaskoczenie, że, że na przykład nie zobaczymy ani Spirit, ani Fury na dalszym stage'u. No, niestety tak czasem bywa. Nie zawsze wszystko idzie po myśli naszych pikemów. Jest Falchion, no nie jest to M dziewięć, ale jest to zawsze, no tysiak zaoszczędzony, nie? W sensie, no mogliśmy być w pizdę trzy tysiące, <laughs> jesteśmy w pizdę dwa tysiące, więc tak to czasem wygląda. Robimy kolejną bitewkę na te skrzynki procentowe z M dziewięć Autotronic i zobaczmy, co tutaj uda nam się wydropić, czy w ogóle uda nam się tą M dziewięć wydropić. Póki co niestety otwarcie na minus, gdyby się spodziewał, no niestety tutaj bajonet dla mojego przeciwnika, dwa i pół koła, no trzeba nadrabiać. Jeżeli teraz dostaniemy M dziewięć, no dobra, jest Falchion, więc trochę nadrabiamy, ale to dalej jest przewaga <laughs> mojego przeciwnika. Więc liczymy, że jeszcze tutaj na farcie ta M dziewięć nam spadnie i będzie naprawdę super. Ale zobaczmy, no, niestety kolejna naklejka. Dwie skrzynki jeszcze do końca. No dawaj, no to jest kurczę, nie wiem, trafiłem dwa noże i to nie wystarczyło, żeby Tego bajoneta? Naprawdę? Pokonać? Ostatnia skrzynia? Nie, no ej, naprawdę. Takie unludzki, stary. Takie unludzki, że to jest naprawdę niemożliwe. Mam jeszcze... No myślę, że coś takiego... Właśnie, muszę jeszcze znaleźć skrzynkę dwa procent, bo na taką nam... O kurwa, nawet na taką nam nie styknie. No to nieźle, no to nieźle, coś takiego. Dobra, tak będzie najbliżej. Robimy bitwę na cztery osoby i powiem tak, no liczymy na mega giga farta, żeby to wygrać. Bot Isamu, bot kolejny i bot trzy. Zobaczmy, Alex, Michael i Isamu. Pięć skrzynek z M dziewięć Autotronic. Kurwa, tak się wyzerowałem dzisiaj. Sprzedałem i Dilorę, i przejebałem balans. No jak, jak nie idzie, to nie idzie, nie? No ale ostatnio oddawało, tak? Wczoraj Dilorę trafiliśmy, więc no, kiedyś musiało zabrać, tak? Więc pamiętaj, że jak wygrasz, to sobie wypłać, żeby właśnie nie przepierdolić jak pan prowadzący. Ja tutaj, wiesz, Kroko bawi i uczy, czasem jakąś dobrą myślą rzucić też potrafię.